Hej, witam was bardzo serdecznie. Zetrig z tej strony. Lecimy. Kolejny epizod Stardew Valley przed nami. Budzimy się w łóżku. Tak jak mówiłem, znowu lekka bryza, tylko kurde. No tutaj o rybach nas uczą. Tak jak mówiłem, zasadziłem całkiem sporo. Weźmy to na razie, schowajmy wszystko. Zasadziłem wszystko, co tylko mieliśmy. Mamy kolejne beansy. Oczywiście jedne beansy to nas jakby niczym nie urządzają. Boję się, że to nie zdąży nam urosnąć. Chociaż może. Pamiętam, że sadził w ogóle te carniflowersy. No, może się uda. Mamy też zadanie na nie, więc byłoby fajnie. Byłoby naprawdę fajnie. No chyba nie ma limitu czasowego. No nie. Niestety podlanie ponad 50 sadzonek to jest już trochę masakra. Dlatego czekam jak na zbawienie na deszczowy dzień. To jest ogólnie całkiem fajny system sadzenia dziewiątkami. Polecam go wypróbować sobie. Stajecie i w kółeczko sobie. Nie musicie się ruszać z miejsca. Pyk, pyk. No chyba, że się woda oczywiście skończy. Tak jak mi. I lejąc w kółeczku. Aczkolwiek by to dziwnie nie brzmiało. Pyk. Cudnie. Naprawdę świetna robota. Tego beansa sobie na razie zachowamy. A nuż jeszcze jakiś quest się pojawi. Żeby tę fasolkę przynieść. Przezorny ubezpieczony. W razie czego to są naprawdę jedna fasolka, to są tak bezsensowne pieniądze, że nawet byśmy nie zauważyli ich w portfelu. Mamy fulla, mamy fulla. O kurczę, no tak, bo zużyłem sobie całą energię w dniu poprzednim, tylko połowa jej była. <laughs> Ups. Więc tak naprawdę tutaj będzie bardzo szybki dzień. Przelecimy się... Gdzie my się przelecimy? Na plażę. I zrobimy sobie jeszcze jedną rundkę może po lesie. Na szczęście biegając nie tracimy tej energii zbytnio. Albo nawet w ogóle. Nie robiłem nigdy testów. No jest jakaś dla twoje muszelki. O, to masz. Trzy muszeleczki. Niestety zwykłe.
Czyli warte najmniej. Darowanemu koniowi te sprawy. Mam zawsze trochę energii jeszcze, żeby w razie czego machnąć motyką na robale. Na dżownicę tutaj. To jest to zwykłe. Cholerka. Zwykłe i ostatnia muszelka. Również zwykłe. No masz taki też jest. Tak, to i złote rzeczy leciały, i srebrne. A teraz same kurde. No dobra, dobra, dobra. Zawsze trochę kasy wpadnie, bo naprawdę było tego sporo jak na plażę. Tu, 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 tu. Myślę, gdzie ona mogła ten topór zostawić? O! Jakaś scenka. Ew, it smells. Śmierdzi. Jak to ze ścieków. Dlaczego to jest zamknięte? Chcę wejść do kanałów. Chcę je badać. Wydaje mi się, że Gunter ma klucz. Profesor Gunter? Człowiek, który prowadzi muzeum? Dlaczego go ma? Skąd to wiesz? Widziałam duży, zardzewiały klucz, który wypadł z jego kieszeni. Takie straszne drzwi od kanałów muszą pasować do tego klucza. Hmm? <laughs> Tam się porusza. Ups. Zobaczcie, kompletnym przypadkiem, bo nie zamierzałem tutaj tak naprawdę iść, dopóki nie pomyślałem o tym toporku. Oczywiście w kanałach mieszka NPC, z którym można później sobie handlować. No ale tak jak wspominałem, naprawdę długa droga. Naprawdę długa droga przed nami. Odrobinę tej energii chociaż przywróćmy. Czy może coś tutaj będzie przypadkowo fajnego rosło? No właśnie. Cebulka. Raczej ją sprzedamy. Ale było i tutaj naprawdę sporawo. Ile? O, nawet srebrne jakieś wleciały w końcu. No ja na cebulę mogę liczyć. Polak z cebulą się zawsze dogada.
O, jest! Zobaczcie, leży. Los tak. Pyk, pięknie. Srebrna cebula, zagubiony topór znaleziony. Mua. Dobry dzień. Mamy 12. To powinniśmy zdążyć do niej dobiec. Pójdziemy przez naszą farmę, wyjdziemy górą. Wydaje mi się, że to jest topór tej, która nam budowała. Nie pamiętam jej imienia, <laughs> nie mam bladego pojęcia. Byłem słabym chłopakiem. Przynajmniej dla niej. Lubię, kiedy gra tutaj muzyka. Czasami są takie momenty, kiedy ta muzyka kompletnie się wyłącza i nie gra. Jakoś tak wtedy jest smutno. Ta gra od razu taka zamulasta, a kiedy ta ścieżka dźwiękowa się załącza, no jest to naprawdę mega. Ej, odnalazłeś mój topór! Co za ulga! Prawie odrąbałem sobie palec u nogi, korzystając z zapasowego. Dziękuję. No problemos. Zobaczmy nasze serduszko. Robi. Ona się Robi, nazywa. Okay. Do Abigail mogę już przynosić. Mogę już przynosić prezenty do Abigail. Pora na noszenie kwarcu przy sobie. <laughs> Kieszeni. Gry komputerowe. Co my byśmy bez nich zrobili? Karmilibyśmy dziewczyny kwarcem? Z pewnością nie. Nie wiem jak wy, ale ja nie spotkałem takiej, która lubi sobie kwarc wpierniczać na... Jeszcze się z tego cieszy i chce się potem z nami umawiać. Tylko w Stardew Valley. A w ogóle 50 zł. Wpada na nasze konto. Przemiły dodatek. Ja nigdy nie mówiłem nie pieniądzom. Pieniążkom. Jeżeli wpadały do mnie, to ja im mówiłem zdecydowanie zapraszam. Pyk. Wszystko ładnie podlane, nie mamy energii, więc można już iść spać. Jutro nie ma deszczu niestety. Zobacz. Sporo nawet. 721 zł. Nie będę wybrzydzał, ale mamy znowu 4000 chyba. Rzućmy okiem. No, dokładnie 400.
Weather? A, bo to jutro jest festiwal tańczących kwiatów. O. Event rozpocznie się o 9 rano. Potrwa do drugiej. Nie spóźnij się. No dobra, dobra. Zdążymy w tym odcinku jeszcze. Powinniśmy się zdążyć tym zająć. Drogi Zetrogu. Jutro wszyscy zbieramy się razem na festiwalu tańczących kwiatów. Jeżeli możesz znaleźć partnera, być może będziesz chciał brać udział w tańczeniu, będziecie chcieli zatańczyć. Jest tutaj takie mała polanka poza lasem, gdzie tutaj tą potańcówkę urządzamy. Bądź pomiędzy 9 rano a 14 po południu, jeżeli jesteś zainteresowany, major Louis. Tak więc, panie majorze, no, partnerki to niestety nie znajdziemy. Na pierwszym roku nie mamy szansy na partnerkę. No ale warto pójść zobaczyć choć. A już w przyszłym roku jest szansa. O, nie ma wody. Oczywiście mówię o systemie trójkowym, tym dziewiątkowym i sam z niego nie korzystam, bo po co? Prawda? No zobaczcie, jakie fajne ulepszenie, ale nie będę z niego korzystał, bo nie wiem. No jestem głupi, czy coś. I byłoby nas stać na dużo więcej roślinek, ale kurde, podlewanie tego nie. Nawet ja mam jakieś, powiedzmy, że ograniczenia co do zapędów masochistycznych. Zobaczmy. Na poziom 40, jesteśmy na 35. Chudy kurnik. Kurde, nie mam za bardzo co robić dzisiaj. Nie chcę mi się za specjalnie iść do tych jaskiń. To jest ogólnie całkiem fajne przy Stardew Valley, że tak naprawdę jeżeli nie chcesz, to nie musisz nie wiadomo jak pędzić z tą eksploracją. Zawsze coś tam się do roboty znajdzie. Możesz wziąć wędkę, możesz właśnie pójść eksplorować jaskinię, możesz zająć się czyszczeniem farmy, zwiedzaniem, etc., etc. Naprawdę jest zawsze coś do roboty. Niestety pogoda będzie ładna jutro, ale mam nadzieję, że jeszcze w tym miesiącu będzie deszczowo. Co? Muszelka.
A tego to ja jeszcze nie widziałem. Chyba nie mieliśmy jeszcze muszelki. <clears throat> Pusto, głucho. Nic ciekawego. Dobra, nie ma chyba co tutaj zbytnio się zastanawiać. I tak nie mamy gliny, żeby zbudować kolejny... Jest w sumie, kurde. Może nas na kurnik będzie stać. Znaczy stać nas w tym momencie na kurnik. Mam materiały. Problemem będą niestety pieniądze latem. Więc zobaczymy, ile będzie po sprzedaży tych ostatnich zbiorów. One powinny jutro być albo tutaj, 25. Sezon wiosenny niestety, niestety zbliża się już do końca. Sezon letni jest o tyle fajny. Kurczę, nie pamiętam, czy wisienki są latem. Nie, latem są śliwki bodajże. Więc to też jest naprawdę fajne źródło dochodów śliweczki. Tylko mi się wydawało, że ktoś do mnie pisał. Kurde. Pierdołki, opierdołki, ale zawsze. Coś tam na koncie będzie. To golda. 110. Kukuryku. Powiedz, że jutro pada. Kurde. Ciekawe, czy dzisiaj, bo jutro pada. Ale ciekawe, czy dzisiaj Kowal będzie miał w ogóle otwarte. Musimy to zdążyć zrobić przed 9 rano. Ogólnie się wkurzę, jeżeli nie będę mógł tego dzisiaj zostawić, naprawdę. Mnie fasolki są całkiem w porządku, bo one rosną przez cały sezon. Więc teoretycznie można by się było nimi zainteresować. Mają tylko jeden taki malutki problem, który zaraz wam zaprezentuję. Jakby ktoś was myślał kiedyś o fasolkach. Napełnijmy. Ja to sobie do nich dojdziemy na spokojnie. Już się na to kiedyś złapałem, źle je posadziłem.
O, przez fasole nie można przechodzić. Przez śliwki, przez wiśnie można. Przez fasole nie. Więc jeżeli posadzimy jedna koło drugiej, nawet tak, w trójce, nie? Znaczy takiej dziewiątce, to tutaj nie będziemy mogli zebrać. Więc no, jeżeli chcemy je sadzić, to trzeba naprawdę rozsądnie. Ostrożnie. Dobra, lecimy. Ósma. Niech on ma otwarty. Kurde. Ma 10 dopiero. Ale mam takie przeczucie, że w Festiwal Kwiatów kurde, nie pracują. I mam jeszcze gorsze przeczucie. Locked. 10 minut. Nie, zamknięte. Dobra, to lecimy do lasu. Szukać tej polanki. Nie mam pojęcia, gdzie ona kurde jest. Może coś znajdziemy. No i takie nasze szczęście. Jak w końcu sobie zebraliśmy materiały. Zaraz, pogadajmy z tym chłopakiem. <laughs> Ja chcę łapać robaki, ale mama się wkurza, kiedy jestem cały ubrudzony. Ciężkie wybory. A, okej. Normalnie ten most jest zepsuty. Nie jesteśmy w stanie w niego przejść, więc rzuca nas tutaj całkiem fajnie, w porządku, nie trzeba szukać. Bierę shop. Rare Crow. No nie, no szkoda mi pieniędzy na niego. Dobra, lecimy do Majora. Niech zacznie się event. Tutaj z nikim nie mam nic ciekawego do pogadania. Zaczynajmy. Powinniśmy się wyrobić. A Zetrych stoi sobie tutaj, no bo nie ma partnerki do tańczenia.
Niestety. Widzicie jakieś takie swojskie stroje. Wyleciało mi słowo. Białe, białe, białe sukienki. Dzisiaj będzie już noc. Pyk. Możecie słyszeć uderzenia mojego psa o framugę. Kurde, żeby to mi zdążyło wyrosnąć. Wezmę też kwarc. Musimy zacząć polować na Abigail. Pyk, pyk, pyk. Abigail kojarzy mi się z Wiedźminem. Tam też polowali ludzie na Abigail. Zobaczymy, może jutro też będzie padać. Nie spojrzałem oczywiście na prognozę. Będzie cudownie słonecznie i w ogóle. Ach. Duchy są niezadowolone. Tutaj. Ile ja mam? Kurde. Zaraz. Tu wróciłem. Bez sensu. Powinienem zostawić, kurde, bo chcę wejść do jaskini. Mamy całą energię praktycznie. 150. Będzie ciężko Abigail złapać. Mam jeszcze 3 dni potem, żeby dać jej prezent. Julia Cola. Meh, George'owi to nie będziemy umilać dnia. Pójdę na plażę jeszcze. Nie chcę biec już do jaskini, ponieważ kończy nam się powoli czas tego odcinka. Więc nie ma sensu przerywać w połowie po prostu eksploracji. Zajmę się tutaj na szybko plażą. Zajmijmy się plażą.
I udamy się już w kierunku jaskini. Tudzież kopalni. Jak zwał, tak zwał. Kolega na posterunku. 8:20. Co to jest Shane? Czego chcesz? Zostaw mnie samego. O, jestem Shane. Ale mam miecz. Mogę ci zrobić nim kuku. Dobra, to jest drewniany miecz. O, jest dziewiąta rano. Dobra, słuchajcie. Tutaj sobie zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Plan na następny dzień. Idziemy do kopalni. Ja chcę tutaj złapać sobie Abigail, da mi ten kwarc. Tego już nie będę wam tym zawracał głowy. Widzimy się w kopalniach w następnym epizodzie. Trzymajcie się. Zetrig out.